Hejka! Dzisiaj przychodzę do Was z poświątecznym bookhaulem, czyli po prostu cały bookhaul książek z grudnia. Jest ich dużo i postanowiłam, że ten film będzie podzielony dla mnie, dla Was w sumie nie, a dla mnie do nagrywania będzie podzielony na dwa segmenty. I pierwszym z nich to będą książki, które kupiłam jeszcze przed świętami, w okolicach całego grudnia, a drugi segment, który będę dogrywać potem, więc bardzo możliwe, że będzie też wtedy inny kadr, ale to jeszcze zobaczymy. To będą po prostu książki świąteczne. W sensie nie książki świąteczne, tylko wszystkie, które dostałam na święta. Więc myślę, że możemy przejść do pierwszej części. Dobrze, tak więc mam tutaj 8 książek. Tak, zmieściły mi się wszystkie w kadrze, na szczęście. Więc możemy zacząć. Zacznę od tej, której mam na samym wierzchu, bo one są ciężkie i już nie będę ich podnosić, żeby brać od samego dołu. Pierwszą książką jest Meet Me at the Lake. Jest to książka, która zostanie wydana w Polsce, z tego co pamiętam, chyba ma premierę w styczniu. I właśnie ja mam ją po angielsku. Właśnie to jest mój cel, żeby przeczytać ją po angielsku. Będzie moją drugą książką, którą przeczytam w tym języku. I naprawdę jaram się nią bardzo. To jest autorka bardzo popularnej książki, która wyszła w 2023. Każde kolejne lato. Więc mam do niej duże nadzieje, bo tamta książka mega, ale to mega mi się podobała. Więc i właśnie kupiłam ją, zanim się dowiedziałam, że zostanie wydana w Polsce. Mam nadzieję, że sobie poradzę z tym językiem. Mam nadzieję, że nie będzie za trudny na razie. Więc chciałabym ją skończyć do marca. Jakby jeszcze jej nie zaczęłam, ale mam to w planach. Kolejną książką są Igrzyska Śmierci. Kupiłam to w sumie jeszcze jakoś pod koniec listopada. Zamówiłam, a to przyszło mi chyba tuż chwilkę przed grudniem. Bo właśnie kiedy była premiera prequela Igrzysk Śmierci, Ballady Ptaków i Węży, to właśnie byłam tak strasznie najarana na te Igrzyska Śmierci i chciałam zrobić reread. Dlatego kupiłam sobie własną książkę, bo nie miałam. Bo stwierdziłam, że jak mam robić reread, to była na tyle fajna książka, że chcę ją mieć u siebie. Tak właśnie ją kupiłam, ale przyszła mi już po filmie, a ja byłam zajarana tylko przed filmem. W sensie film był super, ale potem już nie miałam takiego hype'u i tak właśnie zaczęłam ją czytać po tym, jak przyszła. No i jestem na 36 stronie. <laughs> I więc Przemilczmy to, ale no, w planach ją przeczytać. Kiedyś. Kolejną książką jest First to Last Look. I właśnie słyszałam o tej książce już bardzo dawno temu i właśnie chciałam ją przeczytać, potem trochę o niej zapomniałam i ostatnio widziałam ją w takiej taniej księgarni. Właśnie kupiłam ją za 17 zł i stwierdziłam, że to musi być znak, że ja ją muszę wziąć, bo chciałam sobie tam kupić jakąś książkę, no to sobie kupiłam. Więc właśnie zamierzam ją czytać. Z tego co wiem, to jest jakieś young adult czy coś takiego. Nie wiem, czy was teraz nie okłamuję, bo szczerze nie pamiętam, ale tak mi się wydaje. Kolejną książką jest Ocalało tylko serce od Klaudii Bianek. Właśnie jakoś na początku grudnia była promocja i taka wyprzedaż na stronie Wydaje nam się, gdzie były książki po 8 zł chyba, z tego co się nie mylę. Tak, i właśnie kupiłam, sorki, <laughs> musiałam sprawdzić, 5 książek Klaudii Bianek, bo właśnie jak na początku roku 2023 przeczytałam właśnie pierwszy tom tej jakby serii, bo to niby jest serią, bo są ci jakby to samo miasteczko, to samo grono znajomych, ale w każdym tomie jest o innych bohaterach. I właśnie stwierdziłam, że tamta książka mnie nie zawiodła. Potem na wakacje czytałam jej 3 inne książki z innej serii i ogromnie mi się podobały. Właśnie dlatego postanowiłam sobie kupić wszystkie książki Klaudii Bianek, które były za te 8 zł, których nie przeczytałam. Tak więc trafiła do mnie oto ta książka. Ta książka, Więcej serca niż rozumu. Ona jest trochę cieńsza, bo tamta była, już Wam pokazuję, taka grubsza. Ale sądzę, że i tak mają zadatek, żeby być świetnymi książkami i mam nadzieję, że się nie rozczaruję. Kolejną z tej serii, którą kupiłam, jest Przy naszej piosence. Jest z takiej grubości, więc fajnie. I też liczę, że się na niej nie zawiodę, bo tą właśnie książkę z tej serii chyba chcę przeczytać najbardziej, więc będzie czytane. Kolejnymi dwoma książkami Klaudii Bianek, które już nie są z tej serii, jest jedna tomówka Promyczek na święta. I właśnie szczerze nie mam czego się spodziewać po tej książce, bo jedyne co wiem, to że jest Klaudii Bianek. <laughs> No więc tak, ale powiem wam, że bardzo mi się podoba ta okładka z kotkiem, jest taka słodka. A ostatnią książką Klaudii Bianek, którą kupiłam, jest to książka Jeśli tylko ty. Jest to pierwszy tom serii Nieobojętność. Więc to jest chyba, z tego co wiem, trzytomowa seria, bynajmniej chyba na razie, nie wiem. Ale mam do niej dużą nadzieję i też liczę, że mi się spodoba.
Przechodzimy teraz do drugiej części bookhaula. Mam tutaj drugi tom serii Firebird i myślę, że będzie na tyle wciągający jak pierwszy tom, to może to być jedna z najlepszych książek roku. Kolejna książka, którą kupiłam, a raczej dostałam na święta, to jest to naprawdę przepięknie wydana książka. Pewnie część z Was już się domyśla, ale jest to Czwarte Skrzydło. Naprawdę, ona jest cudowna. I właśnie jest to romantasy, więc też uważam, że dla mnie może być to jedna z najlepszych książek roku. I naprawdę już nie mogę jej doczekać. Kolejną książką jest pierwszy tom Miasta Mosiądzu, czyli właśnie Miasto Mosiądzu. Też jest bardzo pięknie wydana w środku. Co prawda wiadomo, że nie dorównuje Czwartemu Skrzydłu, ale to szczegół. Następna książka to drugi tom Flawless, a kolejna to trzeci tom Flawless. Naprawdę bardzo podobają mi się te okładki. Pierwsza też miała całkiem ładną, ale naprawdę ta to jest mój faworyt okładkowy, jeśli chodzi o tą serię. Naprawdę te okładki są takie piękne, że... I już ostatnią książką w tym bookhaulu jest drugi tom Dawnbridge Academy, Tylko z tobą. I naprawdę też się nie mogę tak doczekać tej książki, po prostu same perełki podostawałam. I właśnie patrzcie, jak ona jest wydana. Tutaj mamy bohaterów ze wszystkich trzech tomów. A z tyłu mamy... Czy to nie jest piękne? Naprawdę, one są tak świetnie wydane. Naprawdę kocham. Pierwszy tom też był tak świetnie wydany, ale niestety pierwszego tomu nie mam. Ale ten jest już mój i... Po prostu kocham. I jakby to jest niby drugi tom serii, ale tak naprawdę moim zdaniem jeszcze jej nie czytałam, ale wydaje mi się, że będzie można je czytać oddzielnie, ponieważ ten drugi tom jest o innych bohaterach niż ci, co byli w pierwszym. Jakby to się toczy jakby ta seria w kręgu znajomych, ale w każdym tomie jest o innych bohaterach, więc myślę, że to nie będzie dużego problemu, jakby ktoś chciał zacząć na przykład od środkowego tomu. Na dzisiaj to już tyle i widzimy się w kolejnym filmiku. Dziękuję Wam, jak obejrzeliście to do końca. Możecie zostawić komentarz, co poprawić lub jakieś propozycje filmów czy coś. Albo możecie też napisać, którą książkę chcielibyście, żebym Wam zrecenzowała. I myślę, że już wszystko powiedziałam, więc hej!